Yo, cześć, siemaneczko, ja jestem Prezes. Na start odcinka zostawcie łapeczkę w górę, na dole macie czerwony przycisk subskrybuj, kliknijcie go, niech się zamieni się szary, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Po prawej stronie macie pięć ostatnich osób, które zasubskrybowali mój kanał. Po lewej stronie macie mojego Instagrama, co was bardzo zapraszam, macie tam info o streamach, odcinkach, tak samo jak kontakt ze mną. Na dole macie link do Discorda, co was również zapraszam, macie tam info o streamach, odcinkach, tak samo jak kontakt ze mną. Teraz na ekranie pojawiają wam się wszystkie donaty, pozdrowienia, więc wielkie dzięki, pozdro, pozdro, bang bang na rejonie. A ja też nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Siema. Dobra. Chyba w końcu się udało. Chyba w końcu. Zobaczymy, Arken. Na co cię tu... Co? Już druga? Co jest tak szy... Trzecia? No przecież jak ten pościg dopiero się zaczął. Nie, no przecież wy chyba sobie żartujecie.
<laughs> Ja nie mogę, siwy dym. Co? Już kolejna? Nie, no. A nie. To cały czas chyba ta sama. A nie, to jest czwarta? Przecież to jest już żart, nie? I, i to tak serio, serio. Dobra, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. A lampek już nie mam. No nie, nie, nie muzyka. No wy chyba sobie żartujeta. I to dobrze. O kur... Dobra, trzeba polecieć na Los Santos, no. Na Los Santos trzeba polecieć. Tylko żeby tu już zaraz żadnego jakiegoś gówna nie dali. Dobra, to jest git. Ale Arg, Arg, Argen? Ta, Argen, ty tak się trzyma, że ojej oj. Trzyma się nieźle, wariat. Nieźle i to nieźle się trzyma. A tędy sobie pojedziemy z wami. Ale on tak, tak się trzyma. Tak się trzyma. Dobra, mostem na pewno nie pojedziemy. Bo ja wiem, jak to się zaraz się skończy. Ja nie mogę! Trafiłem na R P, przecież to jest jakiś hit. Aaaa. Więcej.
Dobra, zrobimy sobie.
No nie, jeszcze te radio.
<laughs> Co tam się dzieje? Ale wam trochę współczuję, chłopaki. Ale tak troszkę. Ale on cały czas się trzyma, cały czas się trzyma, nie odpuści, nie odpuści, jak widzę. Oj. Dobra, pojedziemy teraz tędy. Nie odpuści, kurde, felek. I w ogóle też sorry, że tak mało mówię, ale skupiam się bardziej tutaj na pościgu, żeby jakoś uciec i żeby też ten pościg jakoś tutaj krótko nie trwał. Nie, no wariat, odpuść sobie, odpuść sobie już to. Odpuść, odpuść. Oj, ty widzę, że tak samo nieźle się rozpędziłeś. Czy to jest radiolka? Aha. To widzę, że niezłego mam farta do radiolek. O, o, już. Już druga. Trzecia? Nie. O, trzecia. O, czwarta już jadą, jadą. <clears throat> Nieźle to fest. Dobra, teraz chwilę, jak tu by pojechać? Przez most nie mogę pojechać. Kurczę, trochę lipo odwaliłem, że pojechałem do P C. Ale wiem, jak to zrobimy. Na pewno też nie mogę pojechać przez te gówna, co są te kolczatki. A bardziej te ich śmieszne blokady, co na teraz mogę wam załączyć kawałek fragmentu z ostatniego pościgu, co właśnie wpadłem. Strefę dałem, no coś targa. O kurczę, on, oni tak samo dołem jadą.
O kurde, słupek. Ajajaj. W ogóle przydałoby się, żebym ja lekko tak przyciszył te dźwięki, bo trochę to na banie daje. O, dobra. Myślę, że teraz nie będzie trochę za cicho słuchać tych dźwięków, ich bomb, ale uwierzcie, że jak już zacząłem tak słuchać, słuchać tych bomb, o, jeszcze radio włączyłem, jak zacząłem słuchać ich tych bomb, to już serio, łeb boli, już łeb boli. A w ogóle mi się to nagrywa? Nagrywa mi się, dobra. Ale cały czas ten Argen tak się trzyma. Trzyma się i to widzę, że nieźle. Kurde, tamtędy chciałem pojechać, ale widzę, że jednak tamtędy nie pojadę. A tamtędy sobie pojadę. Tędy pojadę. Teraz tędy, tędy. Kurde, tędy mogę pojechać. O! No, widzę, że <laughs> blisko było. Widzę, że tutaj blisko było. Już trochę nieciekawie się zapowiada. Jezu, ile tych radiolek. Siwy dym bym powiedział, siwy dym. Lewy, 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 no. Auć. Hop. O kurde, dawno pościgu nie robiłem.
A głównie to ja też muszę tak jeździć lewo, prawo, lewo, prawo. Bo wiem, że no nie dadzą rady chłopaki, tak nie dadzą rady. Ale mogę i tak tutaj pochwalić, że długo się trzymają. Bo odcinek a teraz trwa, a bardziej te nagranie szesnaście minut. Z czego nie wiem dopiero w jakiej minucie zaczął się tak pościg, nie? Ale dobra, my sobie przejdziemy jeszcze obok komisariatu. Siemanko chłopaki, eło, eło, o. Jeden sobie je tam pączka na służbie, a to jest sobie wariacie. Hmm, przydałoby się, a nie wiem, czy to wczoraj będzie dobry pomysł, bo pojechałbym do L V-ki. No o Jezu, jest już moderator i admin. Teraz to może być ciekawie. Teraz też może być ciekawie. I nie... Kurczę, chcę pojechać do L V-ki, a to chyba zły pomysł będzie, bo ja zaczynam sobie trochę tak nie radzić w Los Santos. A co mówić tutaj o L V? Oj, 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 oj. Kurwa. O! Oj, sorry. Oho. Dobra, trzeba uciekać na strefę D M. I to jak najszybko. Jak najszybciej. No wi... Jezu, jeszcze ten Huntley. Co tu robi ten Huntley? A! Nie no. Dobra, mamy lepszy pomysł. Kurde! Felek! Ajajaj! Ajajaj! Tak blisko było. Ale gdyby nie te kolczatki. Gdyby nie te kolczatki.